Dzisiaj rozwiążemy pięćdziesiątą stronę ćwiczeń. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli podobał Wam się ten materiał. Wtedy będę wiedział, że chcecie, żebym robił też kolejny. Także przechodzimy do rozwiązań, rozwiązywania zadań. Zaczynamy od pierwszego. Dodawanie pisemne. Tu mamy trzy, tu mamy siedem, jeden w pamięci, trzynaście, czternaście. Tu mamy pięć, jeden w pamięci, szesnaście, czyli jeden w pamięci, dziesięć, jeden w pamięci, no i również dziesięć. Odejmowanie. Tu mamy trzy, tu nam brakuje, więc zapożyczamy. To jest szóstka, a tu trójeczka. I tu tak samo zapożyczamy, zapożyczamy, zapożyczamy. Tu mamy piętnaście, czyli mamy osiem, cztery, jeden, dwa. I pierwsze zadanie gotowe. Zadanie drugie. W grudniu mama Ani zarobiła dwa tysiące siedemset czterdzieści siedem złotych, a tata Ani o trzysta siedemdziesiąt złotych mniej. Ile zarobili razem rodzice Ani w grudniu? Możemy zrobić to na dwa sposoby. Albo obliczyć, ile zarobił tata Ani, a potem to dodać. Albo pomnożyć zarobki mamy Ani razy dwa, a potem odjąć trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych i w tym kierunku też pójdziemy. Czyli dwa, siedem, cztery, siedem pomnożymy razy dwa. Tu jest cztery, tu jeden, osiem, dziewięć, cztery, jeden. W pamięci tu mamy cztery, pięć. Czyli teraz od pięciu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu czterech złotych odejmujemy trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Odejmujemy, tutaj musimy zapożyczyć, bo nie mamy, czyli zostaje nam osiem, czternaście, pięć, jeden, jeden, pięć. Czyli rodzice Ani w grudniu zarobili pięć tysięcy sto piętnaście złotych. I przechodzimy do zadania trzeciego. Tu już mamy mnożenie pisemne. cztery razy osiem to trzydzieści dwa. Tu mamy czterdzieści trzy. I osiem razy dwa to szesnaście plus cztery to dwadzieścia.
dziewięć razy sześć to pięćdziesiąt cztery. Tu mamy osiemnaście plus pięć to dwadzieścia trzy. No i tu mamy trzydzieści sześć, trzydzieści osiem. Teraz drugie. To jest dwanaście razy dwa to cztery, plus jeden w pamięci to pięć. No i tutaj mamy osiem. Dodajemy wszystko do siebie. cztery, pięć, tu mamy trzynaście, czyli trzy, jeden w pamięci, cztery, dwanaście. Mnożymy obie liczby. Oczywiście tutaj sobie odkreślamy te nasze zera. siedem razy sześć to czterdzieści dwa. E, tutaj mamy dwadzieścia osiem plus cztery to trzydzieści dwa. Mamy dwa i jeden, osiem i jeden w pamięci, czyli dziewięć. Dodajemy wszystko do siebie. dwa, cztery, dwanaście, no i nasze zero. Tu dla ułatwienia znowu odkreślamy dwa zera. dziewięć razy trzy to dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery i dwa w pamięci, czyli pięćdziesiąt sześć, no i trzydzieści sześć plus pięć to czterdzieści jeden. Tutaj przepisujemy wszystko tak jak jest, bo to jest mnożenie razy jeden, dodajemy siedem, dziewięć, siedem, osiem i przepisujemy nasze dwa zera. I przechodzimy do dzielenia. Tutaj nie zrobimy nic. Teraz tak, cztery razy osiem to trzydzieści dwa, odejmujemy, daje nam jeden i siedem i to jest dwa, piętnaście, odejmujemy jeden, czyli trzysta trzydzieści siedem, to się równa czterdzieści dwa razy osiem plus jeden. Mamy jeden, bo jeden razy siedem to siedem. Odejmujemy dwadzieścia sześć. W tym się mieszczą trzy. trzy razy siedem to dwadzieścia jeden. Odejmujemy. Mamy pięćdziesiąt sześć i to jest osiem. osiem razy siedem to pięćdziesiąt sześć i nic nam nie zostaje z reszty, czyli dziewięćset sześćdziesiąt sześć to się równa sto trzydzieści osiem razy siedem. trzydzieści sześć dzielone na cztery, tutaj mamy dziewięć, czyli trzydzieści sześć pozostaje bez zmian. Odejmujemy, to nam pozostaje zero, cztery podzielone na cztery to jest również jeden, siedem podzielone na cztery to jest jeden, czyli tutaj przepisujemy tą naszą siódemeczkę, odejmujemy od niej czwóreczkę, i zostaje nam trzy, czyli trzy tysiące sześćset czterdzieści siedem to się równa dziewięćset jedenaście razy cztery plus trzy. cztery razy pięć to dwadzieścia, odejmujemy, zostaje nam jedenaście. jedenaście dwa razy pięć to dziesięć, odejmujemy, zostaje nam jeden, pięć, trzy razy pięć to piętnaście, czyli w tym wypadku zostaje nam reszta zero, czyli czterysta dwadzieścia trzy razy pięć to się równa dwa tysiące sto piętnaście. To wszystkie zadania na tej stronie. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, tak samo jak subskrypcji, żebym wiedział, że korzystacie z tych filmów. A także pamiętajcie o tym, że w opisie do filmu znajdziecie link do rozwiązań całych ćwiczeń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.